Dzisiaj specyficznie specyficzny odcinek, bo dostałam ostatnio komentarz pod moim filmikiem po skydancerów. Filmik, że filmik jest za krótki. On sobie życzy no minimum więcej niż 10 minut. Dostaniesz te 10 minut. I Michał, bardzo Cię ci e, przepraszam, że się, się tak zawiodłam wczoraj wieczorem. Zaraz Wam też nakręcę co to za kempera, bo widzę, że lubicie oglądać te odcinki. Ale dalsze pytanie jeszcze tam w tym szrocie wam um, postawię, bo ten Kemper jest znane tu w Polsce. To jest dla tych wszystkich <grymne> co i znam osobiście, bo prawie 100 moich sub subskryptów, e, skulptywantów, jak się to mówi po polsku? Napiszcie mi po posu, bo nie wiem. Znam ich osobiście. O podzlotach, targów różnych i się bardzo cieszę. Hejka dla Was. I dla każdego subskrypcja się. Mega się cieszę, a najwięcej się cieszę, jak pisecie jakieś komentarze. Tak jak Michał. Michał, i jeszcze raz przepraszam, jak moje odpowiedzi są za krótkie, leży przeważnie na tym, że nie lubię pisać, bo pisanie po polsku jest bardzo trudne dla mnie i zawsze muszę z tłumaczeniem pracować, i to nigdy tak nie wychodzi, um, no, jak, jak ma wychodzić, i dlatego um, mam nadzieję, że mi wybaczysz. Pozdrawiam cię i dalej patrzcie film. Michał naprawdę się postarał. Nie da się mi tam jakiś głupi tekst wrzucił, jak ty tam kaleczysz ten język, cokolwiek. Stara się, no, kaleczy polski język, no cóż. Uczy się i wszystkie, co jeszcze nie wiedzą, bo mam teraz 304 subskrypcji to te 204 przeważnie mnie nie znają osobiście bo większość zna mnie osobiście bo jestem na większość lotów. w tym roku niestety nie będę na zlotach bardzo mało, jak już takie wyszukane malusienkie. ale bo jestem po prostu dużo, dużo, dużo zagraniczy na targach i jak mi się uda na jakiś zlocik wpadnąć to na spontan wpadnę, opowiem, pokażę Wam jak my tu w Polsce imprezujemy bo no cóż, jestem bardzo dużo z zagranicy na tych tagach, też tam pracuję, jak większość wie. Um, nawiązam nowe kontakty, różne inne rzeczy. Wiecie, że dużo rzeczy też reklamuję, lubię nowe produkty testować, i je wypróbować, bo jestem bardzo ciekawa, bo nie zawsze wszystko, co już jest na targu, co można kupić, jest dostępne w sklepach, no nie zawsze to jest to zajebista najlepsza rzecz, bo niektórzy ludzie myślą, wymyślałem sobie nowe rzeczy, co można je przetestować, a w Polsce wiem, że dużo rzeczy są naprawdę bardzo, bardzo kiepskie. Jak proszek do prania. Naprawdę, jak moja babcia zawsze jak um, wyjechała um, z Niemiec, jak była u mnie um, na odwiedziny, na bezuchu w poślku. To zawsze ogromne ilości proszek do prania wziął ze sobą. I oczywiście, jak ją pojechałam odwiedzić w Polsce, to i przywiozłam też proszek do prania, bo ona stwierdziła, że zawsze najlepszy. A ja to tak myślałam, kudy, to jest Arie to Arie, PSI to piezy, to jest wszystko jednakowy proszek. No cóż, nie jest jednakowy, naprawdę jakoś jest różnica niesamowita. Nie wiem, że w Niemczech tani jeszcze jak się kupi, jest dużo wydajniejsze. To jest jeszcze dwa razy tanie, by tak powiedziała. Um. Ale skończymy temat proszku do prania, bo teraz sama ja mówię, jak, jak mnie tu studiowałam, bo studiowałam w Polsce, tak. Większość ludzi z Was też jeszcze nie wie, bo inne to wiedzą, że właściwie studiuję prawo w Niemczech, po niemiecku, tak, bo tam właściwie całe życie wyłowałam, wyrowałam, urodziłam się w Polsce, ale wywlokli mnie jako dziecko do Niemiec no i po prostu już nie rozmawiałam po polsku Polski się naprawdę na uniwersytecie nauczyłam, bo dodatkowo do mojej prawnicy studia, no nie falę się, że ja studuję, ale studuję. Um, <grywia> dodatkowo studuję slawystykę i historię. Um, no i na tej slawystyki naprawdę się nauczyłam polskiego. Nie umiecie sobie wyobrażać, kudy, jakie to jest trudne. Polskiego język się nauczyć. To jest tragedia. Naprawdę to jest tragedia niesamowita, bo jest takie niesamowity trudne, dlatego dużo rzeczy nie mogę wymówić. Mam akcent w polskim, w niemieckim nie mam, bo kudy jako dziecko tam się wołam. No wszystko jest normalnie, po prostu. Nie słuchaj, że mam akcent, e, no nic. Ale w polskim niestety tak jest. I każdego przepraszam, jak przeszkadza, że tak kalecę po polsku. Nie patrzcie po prostu. Albo patrzcie i zostawcie jakiś komentarz negatywny, że kaleczę język o coś tymkolwiek. Cóż, dziękuję za każdy komentarz. <laughs> Hejt też są komentarze, jak je tak wrzucają. I jeszcze temat hejtów. Dzięki dla wszystkich hejtów i co mnie za plecami obgadujecie. Bo wszyscy ludzie, gdzie mnie mniej więcej obgadujecie za plecami, do mnie piszą osobiście i mówią, ej słuchaj, zaś cię obgadują. Ej, hey, dzięki za to! To wtedy zawsze o mnie rozmawiam. Tak jak w Niemczech się zawsze mówi, a lechte presy jest eine To reklama jest reklama, po prostu negatywna czy pozytywna, chociaż rozmawiałem o Tobie. Cóż, zajebiście. O co tu chodzi w tym wszystkim? Um, tak, nawiązanie to, o co tu chodzi w tym wszystkim, w moim kanału? Ja ogólnie pokazuję Was, chcę Was zachęcać. Bierzcie kampera, kupcie kampera, wypożajcie sobie jakieś cokolwiek kampera z jakieś wypożyczalni. Już parę tam wam pokazałam, gdzie można fajnych kamperów wypożyczyć, gdzie można podjechać i jedźcie, wypowódźcie po prostu karawanik, Zachęcam was do życia, wykorzystywania życia, momenty, chwile. Co się ma z kamperem, przygody, co się do końca życie się nie zapomnie, bo wiecie co raz się żyje. I ta fina, nie wiemy, jak długo żyjemy, jak szybko to może pójść. I dlatego chcę Was zachęcać, róbcie po prostu na co macie ochoty. Tak jak ja z moim kanałem, ja robię to, na co mam ochotę. Uwielbiam jechać z kemperem, uwielbiam być na targach, różne nowe rzeczy tam, spróbować um, widzieć, ludzie poznać. To kuwę zajebiście, jedźcie na zloty karawanikowe. Fajnie by było nowe twarze poznać, bo na większość loty, no połowę z no po prostu znam. Um, jest fajnie Was spotkać, bo nie mam okazji, żeby gdzieś. Indii Was spotkać, jak niekiedy. Filowo w przyszłym roku naprawdę bardzo, bardzo dużo byłam w trasie i nie było tak fajnie jak e, dwa lata temu, mniej więcej przed świąt, albo tak ogólnie zimowy czas, jak jechałam z tyczwuką przez Polskę. Nie ma takiego YouTube'a, bo większość mam zdjęcia, ale jak mam taki YouTube montować, dajcie mi znać, montuję Wam taki ten, opowiem Wam, bo całą Polskę mniej więcej jechałam w zimie, minus 13, spałam w samochodzie z dzieckiem, i było zajebiste. Nigdy nie spodziewałam się, że może, jadąc e, przez Polski w zimie, w śniegu, mróz, warunki, chyba wa wiecie samemu, jak to jest tu w Polsce. Patek, przepraszam, zaś przeklinałam, staram się zaś to e, dbać o to. E, Jedźcie po polskie, poznajcie tą Polskę. E, on, żyjemy w najlepszym kraju, co mogę sobie wyobrazić w życiu. Nie mówię nic o polityce, nie chcę się bawić, ale wszędzie jest jednakowo kiepsko. Nie ma jakiś kraj, co by powiedzieć, że to jest taki mega raj. Są plusy i minusy wszędzie, ale dla mnie jest Polska taka mega ciekawa, bo ja w ogóle nie znam i lubię jechać przez Polskę, lubię poznać rejony. I oczywiście ludzie, te jedzenie, co można tam wszędzie gdzieś coś zjeść, uwielbiam piekani. no wychodzę z rodziny, co dziadek mi rano zawsze przywiózł, świeże bułki, ciasto Toty, ciasteczka ze Śląsk, no kurde, to był mega. To dzisiaj to tak mam, uwielbiam to, nie ma co, że mało tego jem ale zawsze jak widzę jakieś nową piekanie, no to po prostu idę tam do tej piekani i wykupuję mniej więcej, co się tam wszystko da, co ja co wszystko nie znam, co tak, co ja wszystko jeszcze nie znam i testuję, skosztuję nowe smaki. I to w, w kraju, poza krajem i w Polsce też można dużo różnych rzeczy. Um, posmakować, nowe miejscówki poznać, i to jest fajnie, wspaniałe. Zachęcam naprawdę jechać z kemperem, jedźcie na campingi. Następne e, zaczyna się później, zaś w tym roku, nowa seria u mnie na ten. Pokażę Wam różne kempingi, gdzie można wyjechać w Polsce, jakie ceny, co można doświetlić, co są różnice, rabaty, jakie można. nie Jest taki słowo rabat w Polsce, jak się to mówi, przeceny ceny ty się nie mówi. Jak się to mówi jeszcze raz po polsku? Zapomniałam po prostu, zdarza mi się, ale więcej co mnie patrzą, wybaczą mi po prostu, nie, nie patrzą tak, że tak um, kaleczę ten język, staram się jak najbardziej wyraźnie mówić, żeby wszystko było rozumialne. A kiedy, jak nie wiem, po prostu się zapytam albo piszcie mi w komentarze, żeby mogłam się nauczyć, bo inaczej się nie nauczę, jak mi nikt nic nie podpowie. To jest jak w każdym języku, obojętnie co się uczysz, jak ci ktoś nie podpowie, poleci cokolwiek. Um no to jest wtedy ciężko, żeby się to poprawnie nauczyć. I mówię, trzy lata mega, mega, nie, 4 lata już mega, mega ciężką praca jest za mną, bo naprawdę jeden cały rok usiądłam w uniwerku, miałam po 9 godzin polski, polskiego w, w uniwerku. To nie tylko były konwersacje, przetłumaczenie, polska literatura, przecież że pan Tadeusza czytałam, lalkę, baladynę mieliśmy też, to mnie mieć kurde, ale lajka była najgorsza. Nie wiem jak Wy, ale Pandędy już kocham. Zajebista książka, mega, mega, mega. Um, no, tak, tak, troszeczkę rzeczy o mnie. Filowo, Widzicie, ze mną tutaj tu chodzę sobie, za mną widać, że wszędzie są jakieś przyczepki, kempery tu też, też stoją. Jestem w odwiedziny filowo w Warszawie, bo czekam na następnego kempera, na następny wyjazd, tak jak jest. Następne tagi mnie czekają. Wróci, wróciłam ostatnio z tagów Stuttgartów na CTM. Mało ludzi to oglądało. Mówię, ten content to jest tylko dla Michała, bo Ty sobie życzyłeś. dłuższe YouTube dostaniesz dłuższe metody. Jakby macie jakieś pomysły, co ja mam zrobić, co ja mam nagrać, na co macie od oglądać, czy po prostu mam duszy content robić, czy mam więcej rozmawiać, czy mniej rozmawiać. Są niektóre filmy, bo wszystko, dużo rzeczy naprzód już wrzucę, bo nie mam czas na co dzień coś wrzucić, jak każdy youtubera, co filmiki robi, ja to nic na tym nie zarobię, ani grosze, ja to wszystko samemu robię, tak just for fun, bo mam ochotę filmiki kręcić, opowiadać, bo jest łatwiej jak ktoś opowiadać, jak było na tagi, no co mu wszystko powiesz, nie wyciągniesz jak kiedyś dia i wrzucisz mu rzutnik i pokażesz mu zdjęcie, to jest nudne, moje zdanie. I wtedy stwierdziłam: zrobię YouTube, zrobię filmiki, i miałam te filmiki. No cóż, ale leżą też tam zawsze na jakimś tablecie, tu go nie mam przy sobie, to ja tak to mogę powiedzieć: Ty, słuchaj, zmontowałam ciekawy filmik. Mam nadzieję, że są ciekawe. Um, na YouTubie, spójrz na niego, obejrzyj sobie go, mogę go pokazać i ludzie mogą sobie to oglądać, i mają wtedy to yy. jest łatwiej wtedy coś to opowiedzieć, pokazać bo ja te wszystkie wrażenia, co mam i ja oczywiście to nagram, co mi, na co ja mam ochotę ja nie chodzę po najnowszych kemperach po coś tam, nowości na kemperów po co takie kanałów są milion? Ja pokażę Wam, co mi się podoba, co ja uważam, że jest ekstra, że mam wywiad e, z Chińczykami, z ich swoimi no, nowościami Kempery, co są filowe na 4,5 ton, ale mają mniej więcej w tym następnym roku na ton być. I one są kudy wszystko mają! I wiecie, jakie mody? Zobaczcie sobie ten filmik, to będziecie wszystko wiedzieć, będziecie wszystko jasne, bo tam opowiadam i pytam się, i pokazuję po prostu, co one tam mają, bo to są niesamowite wynalazki, te nawańczyki i myślę. Jak one wprowadzą na europejski rynek, co na pewno będzie nie tak łatwo dla taki kempera wprowadzić w taki rynek, co już jest znane, co większość ludzi kupują hobby, detlewse, no te znane maki to wiesz, wszystko nowe jest ciężko, ma, nie ma tak łatwo. Ale te enciki są warto. Jak chcecie kempera i one są naprawdę bardzo dobą cenę je wrzucić. Nie wiem, jakoś to było 65 tysięcy euro, co za kempera w. To jest na pełnym wypasie. One naprawdę najlepsze materiały użyli. Ale zobaczcie, to tam filmik nagrałam z Jęczykiem, um, co jest ten, um, producenta, inżyniera. Coś tam, coś tam zapomniałam. Przepraszam, za dużo tych wywiadów, rozmówki. I to niekiedy parę rzeczy u mnie. Ale co zostało? To, to są zajebiste Kempery. Polecam ich. No, co ja mam więcej opowiadać? Po prostu zapraszam Was do kempurowych, jak potrzebujecie, Fikę potrzebujecie, jakiś serwis mobilny, sklepik na miejscu, możecie podjechać do Warszawy z Warszawy, jeden z najlepszych obsługi, co możecie dostanąć, również wypożyczania przyczepów sprzedanie przyczepków i no Batek jest super fachowiec zna się na tym, co mówi wpadnijcie do niego ja wpadłam też na hebatkę i no, byłem w okolicach to wpadłam po prostu. Zapraszam Was. Chudy, teraz 13 minut. Wow, udało mi się. Miho, <śmira> mam nadzieję, że jesteś zadowolony z tego kontentu, bo to jest specjalnie dla Ciebie. Jeszcze raz mówię, jeszcze wrzucę na początku może Twój komentarz. Przepraszam jeszcze raz, że się zawiodłaś i mam nadzieję, że do końca oglądasz ten kontent. I no, zapraszam na nowe kontenty, zapraszam na filmiki z kanału, bo ten taki kontent będzie, wrzucę go po prostu... Po prostu na YouTubie, nie z kolejności, bo przeważnie poniedziałki albo lub poniedziałki i piątki coś wrzucam, lub poniedziałki, tylko poniedziałki, lub tylko piątki, tak, ale to są te mniej więcej dni, co ja coś tam wrzucam, shoty oczywiście więcej ich wrzucam i jak macie ochotę na takie kontenty, mówcie mi, to nagram, wam osobiście też jakiś filmik, jak chcecie, jakby coś podpowiedzie, to wezmę sobie ten czas, jako mam bo filowo jeszcze mam parę minut, że mogę sobie na coś pozwolić. Później zaś będzie trudny, jak już będzie w trasie, ale się postaram. Może nie będzie takie długi jak dla Michała. Ale nigdy nie wiadomo, postaram się, żeby było. I takie więcej wynalazki w trasie. Na no, Wam nagam, patrzycie te shorty. Bardzo się cieszę, Wam się podoba. A zaraz mam taką ciekawostkę dla Was, dla was co znają e, tę furę. To będą na te, wideo e, e, co duży znają, i tą drugą osobą też z Caravaning, bo to jest jego była fura. I, ale to my widzicie, będziecie widzieć na szotu. Nie wiem, może już będzie ten szot może go później wrzucę. Obejrzę. <laughs> Pozdrawiam wszystkich, a najwięcej ciebie. Um, Michału, i na razie. Pa!